Witam, witam moi drodzy. Dzisiaj będzie o autorefleksji. To jest jedno z takich najpotężniejszych narzędzi, które możecie wykorzystać do tego, żeby mieć taką stuprocentową pewność, że idziecie dokładnie w tym kierunku, w którym chcecie. Bez autorefleksji możecie spędzić wiele lat nieraz swojego życia, robiąc rzeczy, które was przytłaczają, które nie dają wam szczęścia i ślepo biegnąc za tym pędem, w który pcha nas życie, w którym pchają nas inni ludzie, nie zastanawiając się, czy tak naprawdę nam się to podoba, czy nie. Pierwsza sprawa jest taka, żeby do tej autorefleksji dojść, potrzebujecie spokoju, ciszy i bycia samym ze sobą, bez telefonu, bez żadnych rozpraszaczy, po prostu jesteście sami ze sobą i zanurzacie się w swoich myślach. Nie musicie tego robić codziennie, chociaż oczywiście na pewno nie zaszkodzi, zwłaszcza jeśli na przykład zaczynacie pracować nad swoją głęboką pewnością siebie. Natomiast raz na tydzień, raz na 2 tygodnie taki seans sam ze sobą, gdzie na przykład pół godziny siadasz sobie gdzieś wygodnie, idziesz do sauny i myślisz. No i teraz o czym to konkretnie myśleć? Ja dzielę sobie takie seanse autorefleksji na dwie kategorie. Na kategorie codzienne i na kategorie takie trochę rzadsze, czyli czy na pewno moje życie idzie w dobrym kierunku. No i jak sama nazwa wskazuje, te codzienne autorefleksje robię bardzo często, nawet w takiej sytuacji, kiedy nie wiem, mam 5 minut na relaks, to lubię sobie usiąść przed snem, zanim zacznę czytać książkę, bo taki mam nawyk. Myślę sobie o tym, jak mi minął dzień, czy byłem zadowolony z tego, jak się dzisiaj czułem, czy byłem zdenerwowany w jakichś momentach. Jeśli tak, to co spowodowało to zdenerwowanie? Jak inaczej mógłbym się zachować? I dzięki temu, że robię sobie taką analizę, to uodparniam się na takie zachowanie w przyszłości. Wiem, że łatwiej mi będzie dzięki temu, że sobie to przeanalizowałem, w podobnej sytuacji jeszcze raz nie zachować się tak samo, jak dzisiaj zachowałem, jeśli tego żałowałem. To jest jedna z takich najważniejszych rzeczy, żeby się na co dzień zmieniać. To jest też bardzo istotne, jeśli chodzi o związek. Można się łatwo zastanowić, czy dzisiaj to, w jaki sposób zachowywałem się wobec swojego partnera, było okej, czy sprawiłem być może partnerowi jakąś przykrość, czy może w tej kłótni, która miała miejsce, rzeczywiście powinienem się tak zachować, czy może jakoś inaczej. Moja Dorota śmieje się trochę, że ona uwielbia, jak robię autorefleksję, bo przychodzę taki miły i mówię, jakie mam tam wnioski. No ale tak to działa w zasadzie. To jest mega konstrukcyjne dla związku, bo jeśli nie robimy autorefleksji, się nie zastanawiamy nad swoim zachowaniem, do czego nie mamy tendencji, najczęściej łatwo się skupiać na tym, co druga strona robi nie tak, no to wtedy mamy problem. Natomiast jeśli masz regularne takie sesje, gdzie się zastanawiasz, czy to, co ty robisz, jest okej, czy nie sprawiasz przykrości partnerowi, mógłbyś się zachować lepiej, korzystniej dla was obojga, to dzięki takim sesjom autorefleksji możesz odkryć, że jednak zrobiłeś coś nie tak, że jednak warto byłoby zmienić swoje zachowanie w przyszłości, że warto by pewnie w wielu przypadkach byłoby przeprosić naszego partnera, nawet jeśli on zrobił 5 razy gorsze rzeczy, to zawsze to przepraszam, jeśli rzeczywiście masz za co przeprosić Jest okej, nie bójmy się tego. Zatem to są takie codzienne kwestie, nad którymi się zastanawiałem, czy moje zachowanie było w porządku, czy moje reakcje były w porządku, czy było tam jakieś zdenerwowanie, jakiś strach, lęk. Jeśli tak, to z czego to wynika i mierzę się z tym strachem albo lękiem. To nie jest tak, że po prostu zaczynam się zamartwiać, bo to zupełnie nie w tą stronę. Bardzo często jest tak, że dopóki nie mamy czasu, żeby usiąść i się zmierzyć z lękiem, to właśnie robimy jakieś swoje sesje zamartwiania, czyli poszła rata kredytu do góry i zastanawiam się teraz, czy co w związku z tym. Wyobrażam sobie, jak mój dom zabiera komornik i co teraz będzie się działo, jak będę musiał dużo bardziej oszczędzać i tak dalej. I to mogą być wszystkie takie bardzo czarne wizje, dopóki się z tym nie zmierzysz, dopóki się nie zastanowisz, czy musisz się z tym czuć źle. Czy to, że teraz nawet rzeczywiście musisz zrobić jakieś ograniczenia, musi sprawić, że będziesz nieszczęśliwy, że teraz, nie wiem, musisz mieć gorszy humor, że musisz chodzić zgnuśniały i narzekać. Czy może nie? Czy może mimo tego nadal możesz się czuć dobrze sam ze sobą, nadal możesz być szczęśliwy i to też jest okej, więc to też jest okazja do tego, żeby doceniać to, co się ma i nie skupiać się na tym, czego się nie ma. Kiedy zmierzycie się z tym, czego się boicie, co was boli, to dużo łatwiej jest przestać się martwić, zamiast w głowie jeszcze raz rozpatrywać te wszystkie czarne scenariusze. Dobrym ćwiczeniem też w takiej sesji autorefleksyjnej jest zmierzenie się z tym, czego się boicie, wyobrażanie sobie tego najgorszego scenariusza i w swojej wyobraźni wyobrażanie sobie, że mimo tego czujecie się z tym dobrze, że to was nie zmiażdżyło, że przychodzi ten komornik, zabiera wasz dom i teraz musicie sobie radzić, ale w waszej wyobraźni macie taką władzę, wyobrażacie sobie, że jesteście w stanie to ogarnąć, że nie ma tam paniki, nie ma tam jakiejś tam rozpaczy, tylko skupiacie się na pozytywach, skupiacie się na tym, co teraz zrobić. Bo tak naprawdę nie ma takiej sytuacji, która sprawia, że o, teraz to się wydarzyło, to ja muszę być zdołowany, muszę wpaść w depresję, muszę teraz czuć się nie wiadomo jak źle. Nie ma takiej sytuacji. Takie sytuacje dzieją się tylko wtedy, kiedy żyjemy w naszych głowach i wierzymy w te historie, które sobie sami wmawiamy. Tak naprawdę, jeśli chcielibyście się skupić na tym, jakie naprawdę macie problemy w tu i teraz, to z tymi problemami zawsze możecie się zmierzyć. Jesteś głodny, bo nie masz pieniędzy na jedzenie, to możesz coś z tym zrobić. Możesz, nie wiem, pójść, poprosić kogoś o pomoc, możesz wyżebrać nawet coś, nie wiem, możesz poszukać, pójść do restauracji i zapytać się, czy nie ma przypadkiem jakiejś pozostałości, bo jesteś głodny. To są oczywiście jakieś abstrakcyjne scenariusze, w Polsce teraz nikomu głód nie grozi, a jednak wizja głodu i tego, że możesz być głodny, jest tak przerażająca, że jest dużo gorsza niż faktyczna sytuacja, gdybyście rzeczywiście byli głodni. Ja nieraz robiłem głodówki, albo nawet mieliśmy takie wypady ze znajomymi, takie survivalowe, gdzie nie było jedzenia. I to była czysta frajda w praktyce, więc tak naprawdę historie, które tworzymy sobie w głowie, są dużo gorsze i nie jesteśmy w stanie ich dostrzec bez tej autorefleksji. Jeśli jest ci zimno, nie masz schronienia, no to możesz coś z tym zrobić w tu i teraz. Możesz pójść, znaleźć sobie jakieś schronienie, zapalić ognisko, pójść do sąsiada, który cię na pewno przygarnie, jak nie jeden, to drugi i nie ma problemu. Problemy są w naszych głowach i możemy się z nimi tylko zmierzyć wtedy, kiedy robimy sobie takie autorefleksje. Drugim poziomem autorefleksji jest zastanowienie się, czy moje życie idzie w dobrym kierunku, czy jestem szczęśliwy, czy moja codzienność mi odpowiada, czy jest jakaś perspektywa na zmianę w najbliższym czasie. No bo jeśli nie jestem szczęśliwy, moja codzienność mi nie odpowiada, nie ma perspektywy, no to na co ja kurde czekam? Bez autorefleksji nie dowiesz się tego. Możesz tak żyć i żyć i żyć z dnia na dzień, bo nie ma czasu, żeby na ten temat pomyśleć, bo tutaj musisz dzieci odebrać, tutaj musisz pójść do pracy, tutaj musisz je pozawozić tam i z powrotem i nagle idziesz już 23, trzeba iść spać, później wstać i tak dzień za dniem, dzień za dniem. Nie ma czasu, żeby się zatrzymać i się zastanowić, czy twoje życie w ogóle idzie w dobrym kierunku. I oczywiście nie trzeba tego robić codziennie, ale warto tak raz na tydzień, dwa, miesiąc się zastanowić, czy to, co robisz, pcha cię tam, gdzie chcesz. Czy jesteś zadowolony ze swojego czasu wolnego. Czy może ten twój czas wolny to jest głównie oglądanie Netflixa i siedzenie w smartfonie? Czy jesteś zadowolony z tego, jak wygląda twój związek? Czy może jest tam dużo kłótni, dużo wrogości, nic nie wskazuje na to, że ten związek przetrwa do końca życia, bo nic w tym kierunku nie robisz, ale nie ma tej autorefleksji, więc dzieje się. No, idzie dzień za dniem, dzień za dniem i właśnie w taki sposób rozpadają się związki, bo to jest bardzo, bardzo powolne, ale nieuniknione, jeśli nic nie robi się w tym kierunku. Tak samo jak wygląda twoje życie towarzyskie. Czy masz jakichś przyjaciół? Czy jesteś zadowolony z tego, jak się dogadujesz ze swoimi przyjaciółmi, ze swoją rodziną? Czy może za rzadko się z nimi widujesz? Jak z tego wnioski możesz wyciągnąć? Znowu, czy jesteś zadowolony z tego, jak wygląda twoje zdrowie? Czy jesteś zdrowy, jesteś zadowolony z tej kondycji, czy nie wiem, dbasz o to, w jaki sposób się odżywiasz, jak dużo się ruszasz, czy masz jakieś nałogi, jak długo jeszcze będziesz je miał? Do końca życia? Czy jesteś z tego zadowolony, czy nie? I dopiero kiedy sobie siądziecie i się zastanowicie, niekoniecznie nad tymi wszystkimi rzeczami naraz, nad jedną naraz wystarczy, na przykład dzisiaj myślę sobie o swoim zdrowiu, co mogę zrobić, żeby je ulepszyć. Dzisiaj myślę o swoich umiejętnościach towarzyskich, czy raczej życiu towarzyskim. Kiedy ja sobie się zastanawiałem na ten temat, jak wygląda mój wolny czas, na przykład, to stwierdziłem, że jednak za dużo pracuję i nie narzekam na brak finansów, a jednak ciągle pracuję, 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 oczywiście poświęcam trochę czasu rodzinie, natomiast chcę, żeby wyglądała moja codzienność inaczej. No i w ten sposób wciągnąłem bardzo mocno się w tenisa stołowego i teraz gram regularnie co najmniej 3 razy w tygodniu z jakimiś ludźmi, a najczęściej wychodzi to 4 albo nawet 5 razy. I mam dzięki temu dużo więcej frajdy. Regularnie chodzę na saunę i lubię też odkrywać jakieś nowe rzeczy, więc dużo można wyciągnąć takich wniosków w momencie, kiedy odkryjecie, że z czegoś nie jesteście zadowoleni. Czy ja tak naprawdę wystarczająco często spotykam się z moimi znajomymi, to wymyśliłem sobie, że raz na 2 tygodnie w piątki robię imprezę u siebie, czyli stosunkowo często. Zawsze jest pełna frekwencja i gramy sobie w bilarda, gramy sobie w wrzutki, czasami w karty. Siedzimy właśnie u mnie na saunie i jest super. No i nie byłoby tego, gdyby nie było tej autorefleksji, gdyby nie doszło do mnie, że no jednak nie jestem zadowolony z mojego życia towarzyskiego w takiej formie, jaka kiedyś była.
No ale co z tym zrobić? Nie wiadomo, więc po to jest właśnie autorefleksja. Zatem zachęcam Was, żebyście wyciągali jak najwięcej wniosków na każdej dziedzinie życia, dawali sobie czas na to, żeby siedzieć i myśleć, być ze sobą. Bo teraz mam taką tendencję do tego, że dowolna chwila, kiedy nic się nie dzieje, nawet siadacie na kibelek, to już smartfon w ręku. I to jest zupełnie normalne. Tak działa dopamina, tak działają nasze mózgi. Potrzebujemy tych nowości, potrzebujemy zaspokajać naszą ciekawość. To są zupełnie normalne nawyki, więc nie obwiniamy się za to, ale może warto się zastanowić, czy nie warto tego zmienić. Nie mówię, że musicie zrezygnować z tego jednego nawyku, być może nie, bo to też nie o to chodzi w autorefleksji, że teraz na kibelku robicie sobie codzienną autorefleksję, tylko raczej, kiedy macie chwilę czasu wolnego, nie musicie od razu sięgać po telefon, nie musicie od razu sięgać nawet po książkę. Dobrze jest pobyć sam ze sobą, ze swoimi myślami, zastanowić się nad sobą, nad swoim życiem i dzięki temu macie dużo większe szanse, że nie zbłądzicie gdzieś w manowce i nie obudzicie się za 20 lat i z wnioskiem, że o kurde, tak naprawdę moje życie jest beznadziejne. Tego wam nie życzę, a unikniecie tego zdecydowanie łatwiej, jeśli będziecie robili tę autorefleksję. Dlatego uważam, że to jest jedno z najpotężniejszych ćwiczeń, jakie możecie mieć. Mateusz Majchrzak pisze, myślę, że częstotliwość jest uzależniona od konkretnego celu. Jeśli macie jakiś cel biznesowy i robicie jakiś nowy produkt albo zakładacie nowy biznes, no to tutaj też autorefleksja jest bardzo istotna. I w takiej sytuacji trzeba wręcz korzystać z tej autorefleksji i zastanawiać się, czy mój biznes idzie w dobrym kierunku, czy to, co robię, sprawia mi radość, czy pomaga moim klientom, czy daje jakąś wartość rzeczywiście na tym rynku, czy nie. To wtedy trzeba to robić często, zwłaszcza na początku, a później tylko to ukierunkować. Natomiast mimo wszystko dobra autorefleksja jest przydatna tak często, jak to możliwe, nie można, myślę, z tym przesadzić, pod warunkiem, że robicie to dobrze i nie siedzicie się, nie zamartwiacie, tylko zastanawiacie się, co możecie robić lepiej w jakimś aspekcie twojego życia. Ja miałem tendencje takie, że często codziennie niemalże robiłem autorefleksję, teraz robię to trochę rzadziej, ale nadal jest to co najmniej raz na tydzień. Czy warto zapisywać autorefleksję, jak ty to robisz? Tak, właśnie zapomniałem o tym. Koniecznie zapisujcie swoje wnioski, bo często tych wniosków jest tak dużo, że wyjdziecie sobie z tej sesji i połowę zapomnicie, więc wszystko zapisujcie. To jest bardzo ważne. Dobrze, moi drodzy, dzięki wielkie, że byliście ze mną. Także trzymajcie się i do zobaczenia.